A podobno mamie nie boleć tak ten tatuaż, bo mi powiedzieli, że jak w głowie nic nie masz, to nie boli.
Tu boli, tu bo cię będzie boli na kości na pewno.
Przyjdź, ja ci zrobię dobrze, ja ci strzepię. Ja mówię, no dobra, to ja tu przyjdę. Co było?
Co?
Puder?
Tak, puder.
Smacznej kawusi, byczki. Ale mnie Kuba okleił, co? Ojebał mnie, kurwa. Wcierał we mnie to, kurwa, no. Ja pierdolę.
Jeszcze cię boli teraz, jak tak czekam?
Kurwa, stary, jakbyś mnie nożem przejeżdżał.
Podoba mi się. Good job.
No widzisz. Witam was na swoim kanale i od razu proszę was, zostawcie w komentarzu pomysł na kolejny odcinek. Dzisiaj zabieram was ze sobą na początek do fryzjera, żeby dobrze się ogolić, a następnie do salonu Fame Tattoo, gdzie będziemy robić nową dziarkę. Zapraszam. No siema, Kuba.
Siema,
Wiesz co, zaczynamy o 12, gdzieś tam o 10 się chciałem nasmarować. A podobno mamie nie boleć tak ten tatuaż, bo mi powiedzieli, że jak w głowie nic nie masz, to nie boli.
O kurczę, kto ci tak powiedział?
<laughs> Tatuator.
To ja.
Jutro mam kontrolę u lekarza, wizytę i zabieg może będzie ustalony. W ogóle ja tak dzisiaj na zatkam, bo od razu na tatuaż idę, wiesz?
O, wiesz, jak cię będzie boleć, tak, masz chwilę plaster, a wiesz, jak cię będzie boleć?
A będę miał znieczulone i jeszcze wezmę sobie tramol.
Tak?
<laughs> Ja tam się boję, kurwa.
No co ty mówisz?
Ręka tak nie boli, ja wiem, że to znaczy niby na karku jest najtwardsza skóra.
Mhm.
Podobno tak nie boli, nie? Nie wiem, ile w tym jest prawdy.
Wiesz co? Tu boli, tu bo cię będzie boli na kości na pewno. Ręka też boli, wszystko boli.
Wszystko boli.
Wszystko.
Jeszcze te zakole po tej stronie mojej lewej, czyli twojej prawej, jest w miarę okej, ale tutaj gdzie włosy idą, to nie, jakby nie było tego zakola, to było dużo lepiej, nie?
Mhm.
W sensie tu. Tutaj, żeby były te włosy, nie?
No. No. Zapisz sobie. <laughs> Jakoś nie wiem.
Kurwa. Bo Marta mówi, chodź.
Jak ma dobrze.
Przyjdź, ja ci zrobię dobrze, ja ci strzepię. Ja mówię, no dobra, to ja tu przyjdę. Ale trzepaczka to jest.
No czepaczka. No to wygląda jakby jajko w sumie.
No. Też i zobaczymy. No, pomijam coś. Tak?
Co byś musiała wziąć ty, żeby nie jakoś mieszała się.
Pinka.
Co było?
Zielony.
Puder?
A to?
Tak, puder.
Słuchajcie, patrzcie, Marta, Marta fryzjer 95. To u tej pani możecie się ostrzyc. No, witaj Kuba. No właśnie wsiadam w auto, mam jakieś do fejmu, nie wiem, 3 minuty 4, bo jestem tutaj na Głogowskiej. Dobra, dobra, dzięki. Patrzcie to. A tutaj szewc jest. Szewc. Prawdopodobnie, zobaczcie. Pewnie będę się z nim bił, chociaż nie wiem. Ale jeszcze może gdzieś znajdę. Halo, Kasjusz! Sasza! Widziałeś ich gdzieś? Podobno się gdzieś tu schowali. <laughs> Teraz jedziemy do studia Fame Tattoo, gdzie będziemy tatuować tył głowy, kark i kręgosłup. Ogólnie ja mam bardzo niską barierę bólu, więc nie wiem, jak ja to wytrzymam. Nie mam pojęcia. O kurwa. Stoper mi wypadł. Stoperan. Oby nikt nie widział. Zasada 3 sekund. Jak 3 sekundy to się nie liczy. Dobrze, że jutro mam kontrolę, bo wiesz, mam wrażenie, że mi się ten bębenek zarasta. Smacznej kawusi, byczki. Op. Op. Dotarliśmy. Ale wieje wiatr. Fame Tattoo. Proszę pana. Każdy kto z Fame'u, bo każdy kto z Fame'u robi się fame.
Ja bym go nie zmniejszył, bo go zminimalizujesz. Ja bym zajebał jeszcze większe skrzydła. Mega, nie?
Albo po prostu je zrobić takie, tu je rozszerzyć, żeby były takie szersze, nie takie małe, tylko po prostu tu.
Tylko pamiętaj, że one muszą iść też, wiesz, nie ma szerokie skrzydła, tylko muszą być też dość długie, nie?
No. I wziąłem taką koszulkę, którą później wytnę nożyczkami plecy, żeby mógł sobie tam robić, nie? Z racji tego, że jestem taką cipą trochę, to nakładamy TKTX-a na skórę. On później im grubiej pod folię nałożysz, tym bardziej się wchłonie, nie?
Znaczy wiesz co, pierwszą tą warstwę trzeba bardziej jakby wetrzeć, a potem taką grubszą zostawić, nie?
W porównaniu do bicepsa, masz biceps zrobiony? To jak? Bicepsa plecy?
Plecy? No z 10 razy gorzej.
Niż biceps?
No, biceps to jest kurwa nic. Przy A w kolor lecicie delikatnie?
Nie, czarne. Czarne, co ty, kolor to długo, kurwa. Ja w ogóle też mu powiem, niech ładnie robi kontur. Zobaczymy, czy ja ten. Ale bez cieni to będzie lipa, nie?
Nie, to już, jak już teraz tego nie skończysz, to potem będzie ciężko to skończyć, nie?
Powiedz mi.
Ogólnie wiesz, co ja myślałem?
No.
To, co mi podesłałeś, ten rozmiar, jest zajebiście.
No.
I Kuba nawet powiedział, że to, żeby nie kolorować, tylko tak jak ostatnio robiłeś, wykropkować i wycieniować.
Dobra, może być, spoko, dobra, no, dobra, tak, mogę tak.
Skropek ten, a te skrzydło po prostu pociągnąć je tak i zrobić takie po prostu delikatnie większe, albo delikatnie zmniejszyć rycerza, żeby te skrzydło było większe. Wiesz, o co chodzi?
Aha, dobra, to poczekaj, to ja to zrobię na iPadzie, daj mi chwilę, dobra?
Wiesz? Ale mnie Kuba okleił, co? Ojebał mnie, kurwa. Wcierał we mnie to, mówi.
<laughs> Kurwa, no.
Ty, ale naprawdę ci powiem, kurwa, ty ruszam karkiem, ja w ogóle skóry nie czuję, wiesz?
Ja powiem to teraz. Teraz są w tym miejscu dotąd. No.
Mamy to. Nie pamiętam, kiedy tak się stresowałem. Poważnie. Mniej się stresuję, jak idę na walkę. Albo nawet jak jestem u kogoś w narożniku. Poważnie ci mówię, wiesz?
Tak?
Bo taki kurwa nieprzyjemny stres. Ale taka chujowa pozycja dla ciebie do tatuowania, bo na stojąco musisz, co?
Proszę cię bardzo.
O kurwa, ale piecza. Kurwa, daliśmy radę. Ja pierdolę, myślałem, że nie wytrwam tego. Ja ogólnie taka ciota jestem na tatuaże, wiesz?
Nie, dałeś radę, nie, tak nie było źle, bo spoko. Czasami wiesz, ludzie w tym miejscu gorzej. Uwierz mi, że dużo gorzej. To, że tam czasami coś powiesz, to jest chuj, nie? Wiadomo, no każdy, ja też. Ja się śmiałem tylko z tego, że robisz tak.
Najgorsze...
A ja robiłem tak samo, dlatego po prostu <laughs> od razu przypomniało.
Wiesz, co jest najgorsze w tym przypadku tatuowania?
Dobra, to ci sobie mniej ostrożnie było to co?
Że ja mam taką dużą kurwa jabłko Adama.
I ci wciska,
I stary, ja tak cały czas ja nie mogłem oddychać, ani śliny przełknąć, ani nic. Mnie bardziej gardło boli jak ten.
Mhm. Masz takie poczucie Racja.
No. Ale wiesz co jeszcze mi chodzi tak po głowie?
No.
Że za jakiś czas do ciebie przyjdę i pierdolniemy jeszcze skrzydła za skrzydłami takie wielkie, kurwa.
A, możemy zrobić, no.
Tak bardziej do przodu.
No, bardziej tu na boki bardziej.
Tak jak on coś tam miał na tamtym, nie? Na tym poprzednim tym stole, no.
Tak, tak. Powiem ci, czuję się zmęczony, naprawdę. Wiem, że jak wejdę do domu, to zrobię tak i od razu śpię.
No.
No ale ty wiesz, że mam ten, normalnie cały się spociłem, majtki mam mokre, skarpetki.
Ja też mam majtki mokre, kurwa.
W butach sam mokro, kurwa. Ej, Krystian, to źle świadczy, ty tylko mnie dotykałeś,
No właśnie, że oboje mamy majtki mokre,
Nie mów tego głośno, nie mów tego głośno.
a masz mokro. Zasłużone. Pełen kozak.
Tatuj podrażnienia.
A kurwa. Ja pierdolę.
Jeszcze cię boli teraz, jak tak tykam?
Kurwa, stary, jakbyś mnie nożem przejeżdżał.
Ale tylko delikatnie, kurwa.
Wiem. To jest kurwa masakra, nie? Wiesz co ci powiem? Ta maź znieczulająca podrażnia tak w chuj skórę.
Gorzej jest, kurwa, chyba, nie?
Kurwa, jest chyba gorzej.
Chujowo to masz.
Nie, Kamina i go... Jest gorzej, kurwa.
Co? To jest gorzej.
Że z tą maścią jest gorzej, kurwa, jednak.
Tak.
Że wiesz, jak tatuujesz, to jest spoko, ale po tatuażu to po prostu kurwa.
A, no tak, no tak, no bo tam wiesz, git.
W ogóle widać, tak jakby ktoś go tak kurwa uderzył.
A potem nagle wiesz.
Jakieś zarzuty a propos miny zmienić coś?
<laughs> Możecie nie gadać.
No siema.
Siema, potężny włodarzu, jestem u ciebie pod chatą.
Witam ciebie.
Czy zejdziesz?
Zejdę.
Dobrze, to czekam.
Zejdę. Cześć. Cześć.
Tylko <laughs> zobaczymy reakcję Wojtka. Yeah.
Co tam?
Siema, byku. Zrobiłem sobie tatuaż.
Nie widzę.
Bo zrobiłem go w mało widocznym miejscu.
To może go nie chcę widzieć.
<laughs>
No powiem tobie, że nieźle.
I co sądzisz?
I co to jest? A, taki ten. Mroczny anioł.
Archanioł, Diablo. Tak jest.
Podoba mi się. Good job.
No widzisz. Wracaliśmy ze studia i mówię, to jedziemy do potężnego włodarza, zobaczyć jego reakcję.
Ale dobrze wygląda.
Dobrze, nie?
Mroczny anioł, archanioł. Pokaż raz.
Ale powiem ci, że co się wycierpiałem. On schodzi aż dotąd, nie?
Znaczy w sumie to jest dobrze zrobione, nie? Mógłbym takie mieć. Chyba w stylu.
Tak? Nie, Wojtuś?
Bardzo fajnie wyszło.
Tak? To cieszę się. Cieszę się. Będzie... Zobaczysz w całej okazałości na następnej gali.
Widziałeś?
Nie widziałem.
Zobacz. Oceń ten kunszt.
Zobacz.
Dziarkę mam tutaj.
O kurwa.
A musisz zajrzeć sobie pod ten.
Właśnie tak. Jak długo to się ciągnie?
Aż do samego...
No.
Aż do dupy!
Aż do samej, <laughs> aż do dupy strony. <laughs>
Ładna w chuj.
Dobra. Trzymaj się, mordo.
Dobra, trzymaj się.
Zajebiście, że wpadłeś.
<laughs> Dzięki wielkie, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli chcecie więcej takich materiałów, to pamiętajcie, pomysły w komentarzach i tutaj zapraszam do subskrypcji, łapka w górę i zapraszam na swój Instagram, czyli krystian.wilczak. Dzięki, że byliście. Pozdro.